Dzień dobry, witam Was serdecznie. Siódma dziesięć, szklaneczka soku z Reginą. Witam wszystkich o poranku. Ja nazywam się Regina Bukowska i mam to przyjemność codziennie spotykać się z Tobą z jakimś nowym tematem. Być może dla Ciebie y, inspirującym, ale na pewno takim, który y, chciałabym, żeby zaszczepił w Tobie nutkę jakichś zmian. Bo dzisiaj też taki temat, dzisiaj też taki temat o dokonywaniu wyborów, o dokonywaniu zmian, a może też o tym, y, o podejmowaniu decyzji. Bo widzisz, trochę żyję już na tym świecie, spotykam się z wieloma ludźmi, mam do czynienia z wieloma klientami, y, którzy borykają się z różnymi swoimi wyzwaniami, w czym ja im pomagam. Więc spotykając się z takimi ludźmi, z różnymi ludźmi, wiesz, zauważam, że są tacy, którzy mają totalne problemy, borykają się cały czas, mielą się w jakichś swoich problemach, którzy bo- borykają się z problemami z, w relacjach, szykują się do rozwodu, nie potrafią podjąć tej decyzji, boją się podjąć taką decyzję, źle się czują w swoim związku, osamotnieni, smutni. Są też tacy, którzy boją się podjąć decyzję o tym, żeby zmienić pracę, żeby podjąć taką decyzję, yy, cały czas borykają się z tymi problemami, mają brak pieniędzy, mają brak pracy w ogóle, mają brak miłości w domu, częste kłótnie. A są też tacy ludzie, jak to jest, że spotykam też takich ludzi, którzy często podróżują, który, którzy żyją z pracą, z pasją, którzy świetnie się czują, zdrowie im dopisuje, którzy mają mnóstwo fantastycznych przyjaciół, takich, którzy ich wspierają, którym wszystko sprzyja i przyciągają samo, samą obfitość do siebie. Jak to jest, że są tacy i są tacy? I wiesz, moje doświadczenie mówi mi o tym, być może też znasz takich, co ich powstrzymuje po, przed podjęciem decyzji? Strach. Ta różnica pomiędzy jedną a drugą grupą ludzi, których spotykam w moim życiu, to jest strach. Strach przed nieznanym, często strach przed opinią innych, na przykład, że się wygłupią, ubierając się tak, jak chcą, a nie tak, jak nakazuje system. Strach przed zmianą, bo co się wydarzy, kiedy ja nie wiem, co się wydarzy. Właśnie strach przed tym nieznanym, strach przed tym, że im czegokolwiek zabraknie. Strach przed stratą i otworzeniem się na nowe.
Ten strach powstrzymuje ich przed tym, żeby żyć w pełni. To jest jeden z takich kluczowych elementów, które zauważyłam, co dzieli właśnie te grupy ludzi. Strach przed dokonywaniem wyborów. Widzisz, moja znajoma kiedyś, dam Ci przykład, podstawową, prostą rzeczą, jaką był jej strach i, i niepodejmowanie wyborów żadnych, niepodejmowanie decyzji. Moja znajoma miała dom, duży dom. Zaprosiła mnie kiedyś do tego, żeby zrobić jej, pomóc jej w reorganizacji szafy, bo ona chce zmienić, ona wie, w jaki sposób ja działam, że ja y, wiem o tym, w jaki sposób oczyścić tą przestrzeń, w jaki sposób otworzyć się na nowe i jak y, odnosić sukcesy, ponieważ moi klienci właśnie odnoszą sukcesy. Zaprosiła mnie do siebie, poprosiła mnie o pomoc. Zrobiłyśmy taką reorganizację i co zauważyłam w niej? Ona, być może Ty też już jesteś y, parę kilogramów mniej, bo być może byłaś albo byłeś na detoksie, gdzie cieszysz się tym już sukcesem swoim. Ona również była już po detoksie, była po w fazie takiej zmiany swojego ciała, ponieważ zaczęła zdrowieć, oczywiście doprowadziła się do stanu, gdzie musiała właściwie być w innym, musiała zacząć zdrowieć, tak? Ponieważ albo by odeszła z tego świata, albo nie, ale to było jej ryzyko i tak naprawdę ona nie podjęła tej decyzji, tylko lekarze za nią. Więc zaprosiła mnie do tej szafy i cały czas kupowała te same ubrania. Cały czas kupowała ubrania dla dużej kobiety, a ona już była szczupła. Cały czas kupowała takie tuniki i leginsy, ponieważ w tym do tego się przyzwyczaiła. Przyzwyczaiła się do kobiety schorowanej, do kobiety, która żyła w pędzie życia, która borykała się z wieloma problemami. Zapomniała o tym, że ona już jest nową osobą. Nie podjęła dalej tej decyzji o krok dalej, co zrobić. Zmieniłyśmy tą szafę, zmieniłyśmy te ubrania, stworzyłyśmy jej nowy wizerunek, wprowadziłyśmy kolor do szafy przede wszystkim. Sukienki, które były pięknie dopasowane i podkreślały jej kształty. Wyobraź sobie, że jej życie nabrało koloru, jej życie nabrało zupełnie innych wibracji. Posprzątałyśmy również inne rzeczy w jej życiu, w jej głowie przede wszystkim, w jej myśleniu, żeby jej energia była wysoka. Być może doświadczyłeś już tego pierwszego kroku po detoksie, gdzie czujesz się jak? Powiedz mi, jak się czujesz po detoksie? Lekki, energia podniosła się wyżej, nawet stałeś się bardziej odważny, poczułeś ulgę, bo zrzuciłeś balast. I wiesz, ludzie sukcesu, z którymi tymi pracuję, którzy właśnie odnoszą świetne swoje, mają rezultaty świetne w życiu, oni właśnie często zrzucają balast. Oni właśnie często e, robią natychmiastowe mm, porządkowanie i w swoich biznesach, i w swojej pracy, i w swoim domu. Oni żyją pełnią życia, ponieważ cenny dla nich jest ich czas. Dlatego też, kiedy ja współpracuję z nimi, no to robimy całkowite selekcjonowanie tego, co Ci nie służy w życiu, a tego, co jest ważne. Więc To, co powstrzymuje też jako drugi element ludzi, no to właśnie ta przeszłość, której się tak kurczowo trzymają, że im zabraknie, że czegoś nie będą mieli. Być może znasz takie powiedzenie, że do pełnego się już nie naleje, więc jak możesz wytworzyć sobie próżnię na nowe, kiedy masz zawalone całe swoją głowę, swoje ciało, swoje mieszkanie masz zawalone właściwie wszystkimi różnymi niepotrzebnymi przedmiotami. Zastanów się, jak do, dokonujesz wyboru? Czy to jest pod naciskiem, pod przymusem, czy to jest profilaktycznie? Czy pragniesz odniosi-, odnosić sukces, czy pragniesz odnosić balast, czy nie? Ja tutaj w grupie Odmładzanie na surowo dla całej społeczności po-, zorganizowałam taki kurs, właśnie w jaki sposób dokonywać wyboru, w jaki sposób otwierać swoją przestrzeń, w jaki sposób w rezultacie mm, stać się tym człowiekiem sukcesu, ale sukcesu w różnych płaszczyznach swojego życia, bo sukcesem na przykład dla Ciebie może być dzisiaj przeprowadzka, sukcesem dla Ciebie może być dzisiaj mm, bycie asertywnym bardziej, żeby mieć więcej czasu dla siebie, a być może dla Ciebie sukcesem będzie pokazanie swojej pasji, którą skrywasz. Być może jeszcze o tym nie wiesz, co tak naprawdę przykryłeś. Ja takich rzeczy dokonuję, praktykuję to od wielu lat. Od wielu lat współpracuję z ludźmi, ale to nie jest dla każdego kurs. Od razu Ci powiem, że taki kurs nie jest dla każdego. Tak jak Ty masz wybór, tak samo ja mam wybór. Ja wybieram tylko ludzi takich, którzy są naprawdę zdecydowani, którzy naprawdę chcą pójść dalej. Tylko dla takich ludzi, którzy chcą osiągnąć sukces. Tylko dla takich ludzi, którzy wierzą w nowy świat i kiedy już są gotowi na to i otwarci, żeby dokonać takich zmian. Ponieważ ja pracuję z ludźmi tylko takimi, którzy wykorzystają na maksa ten kurs. Ja nie robię tego dla osób, które dalej narzekają. Ja nie robię tego dla, cie, dla takich osób, którzy niczego nowego nie pragną w życiu. Ja nie robię tego dla takich ludzi, którzy, jeżeli czujesz się na przykład już człowiekiem sukcesu, ja niczego nowego nie robię dla ludzi, którzy nie chcą podjąć wyboru, którzy jeszcze się borykają. Ale to, co łączy tych moich klientów, to, co łączy tych wszystkich ludzi, którzy, z którymi ja pracowałam, to właśnie decyzja. Decyzja w podejmowaniu wyborów. Teraz oni sami podejmują wybory, sami podejmują te decyzje. I to właśnie ich łączy. Nowa partnerka, kiedy otworzyła przestrzeń się, nowy biznes z pasją, wysoka energia, świetne negocjacje biznesowe. Lekkość i luksus życia to właśnie jest to, co jest wynikiem dokonywania wyborów tych moich klientów. Więc jeżeli chcesz, to zapraszam Cię do mojego świata, ale tylko wtedy, kiedy naprawdę ta Twoja decyzja i Twój wybór będzie, zdec- będzie zdecydowany, kiedy będziesz gotowy na to, bo być może dzisiaj jest czas wziąć życie w swoje ręce w pełni, do nowego świata, żeby wejść z nowym ty. Ja, kochany, ja, kochana, dokonałam wyboru. Dokonałam wyboru, aby wziąć cię za rękę dzisiaj i poprowadzić krok po kroku na drugą stronę rzeki. I pamiętaj, nie zostawię cię na kładce. Będę z tobą cały czas. Do zobaczenia jutro. Dokonuj właściwych wyborów, ciesz się życiem i zastanów się, co nowego możesz wnieść do swojego życia każdego dnia. Do jutra, siódma dziesięć. Widzimy się z nowym tematem. Dziękuję.